Cześć, witajcie w kolejnym odcinku hashtagów.
Dzisiaj zrobimy walkę płci i zobaczymy, jacy jesteśmy.
Dokładnie.
Zapraszamy.
Lepiej gotują mężczyźni, moim zdaniem. Głosuję na mężczyzn.
No ale w sumie to zależy od osoby, no. Ja w sumie, znaczy, ja powiedziałam, że jakby, że ja, bo ja wiem, że ja dobrze, że dobrze gotuję.
Okej, gdybym miał to rozpatrywać w kategorii mama, tata, wybrałbym, wybrałbym mamę.
A właśnie!
Ale na przykład mój tata też dobrze gotuje, więc mogłabym zrobić tak jak ty.
Jeśli chodzi o jakby takie domowe, do, do, domowa sytuacja, nie?
Pierwowzór.
Zupełnie domowa, to wydaje mi się, że kobiety częściej są królowymi e, kuchni.
Bo to są utarte schematy. Matka gotuje, ojciec pracuje.
Aczkolwiek, jeśli chodzi o na przykład, wyobraź sobie restaurację, to jest szef kuchni zazwyczaj.
Ja głosuję na mężczyzn, ponieważ wszyscy szefowie kuchni najlepsi to są mężczyźni.
Ja potrafię gotować w bardzo wąskiej specjalizacji y, jajecznicowej.
Nie, lamus jesteś.
Nie.
No mój nie ma reguł. Myślę, że mężczyzna i kobieta równie dobrze mogą gotować.
Nie no, kurde, na przykład...
Dobrze, to dziękuję bardzo w takim razie.
No to pa, już ja wygrałam, tak?
Tak.
O Boże, ja nie wiem, kobieta?
No, zdecydowanie.
Ale co?
Aho, o, o, ja nigdy, nie no.
Nie wiem! Skąd mam wiedzieć? M- Jeżeli miałbym odpowiedzieć na to pytanie, to musiałbym jedynie operować stereotypami, a stereotypy nie są y, przykładalne do rzeczywistości.
O. Z tym, z tym kompanem to nie dzisiaj nie będzie łatwo.
Chociaż no teraz też w zasadzie, no to się cały czas, znaczy może nie, że się zmienia, ale teraz już mi się wydaje, że tak.
Zgadzam się. Ale żyjemy w postępowym świecie, kobietom więcej wolno. Nie lubię tego określenia, to nie jest tak, że powinno się im cokolwiek zabraniać, ale no tak to niestety wygląda.
Nie wiem, ja nigdy nie zdradzałem, ani nie byłem zdradzany, więc ciężko mi powiedzieć.
Nie znam nikogo, kto by zdradził i ja sam też nie zdradziłem.
Ja znam, ja znam i to był mężczyzna.
Zatem, ale myślę, że yy, no, nadal faceci jednak myślę, że więcej zdradzają.
Nadal e, jest tendencja.
Zresztą wszelkie statystyki y, twierdzą właśnie tak, że to yy, siusiaki częściej zdradzają.
Okej, ja głosuję na kobietę, bo wszystkie filmy są o zdradzających kobietach, nie?
A są też o zdradzających mężczyznach.
Mężczyzna, mężczyźni po prostu częściej potrzebują i, i po prostu jak nie dostają w domu obiadu, to idą na obiad na miasto, jak to mówią, mówi profesor u mnie na uczelni.
Wow! To było zajebiste.
Dzięki.
Ale zagłosuję na kobietę, nie? Solidarność plemników.
A ja na mężczyznach.
Ja, ja tak odpowiadam. To była odpowiedź.
Dobrze, dobrze.
Z życia wzięte.
Dobrze, więc y, pozostaje nam tylko współczuć y, i przejść dalej.
Kto jest bardziej rozrzutny?
O Jezu.
Pam, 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 pam!
Znaczy ja ze swojej perspektywy powiedziałbym, że ja jestem bardziej rozrzutny niż moja dziewczyna, ale czy ogólnie wszystkie kobiety są mniej rozrzutne od mężczyzn? Ciężko powiedzieć.
No poczekaj sekundę, poczekaj, bo tu można, tu można tutaj kapitałowo odpowiedzieć na ten
Ale wy... Ale nie, no bo to jest coś takiego, że faceci wydają na gadżety, a laski tak się mówi, że na y, ubrania.
Jak faceci bardziej zdradzają, tak kobiety są bardziej rozrzutne, no.
No.
Umówmy się, nam wystarczy piwko, paczka chipsów, e, a kobieta potrzebuje pudru, podkładu, szpilek, sukienki, Maybacha, fontanny, helikoptera i tak dalej, i tak dalej.
Coś za coś.
Jak szedłem tutaj na nagrania, to chciałem sobie kupić dodatek do Battlefielda 1.
No ja w sumie nie wiem, no to zależy od osoby, ja nie umiem tak powiedzieć. Bo z nami to nie będzie łatwo tutaj.
bardzo... Nie, nie będzie łatwo, ponieważ my jesteśmy osobami postępowymi intelektualnie i ja jestem postępowy, ty jesteś postępowa, kobieta, mężczyzna i jedna i druga płeć potrafi być postępowa, także, także jebać konwenanse.
Mhm. Mhm. Razem.
I przecież kochanie, ja nie wydałam na to pieniędzy.
Nie no.
Nie, no co?
No bo ej!
To one się roztopiły, kurde.
To nawet nie wiadomo na co idą te pieniądze.
Ja bym powiedziała, że kobiety, bo zawsze jak coś zobaczymy, to mamy ochotę od razu to kupić i nieważne, że mamy 20 par butów, to my chcemy kolejne 20.
Młody mężczyzno, jeśli twoja kobieta, na przykład zaraz zacząłeś zarabiać pieniądze i twoja kobieta powie ci, kochanie, chodźmy na zakupy, jest tylko jedna właściwa odpowiedź. Nie! Uciekaj stamtąd, uciekaj, nigdzie z nią nie idź! Uuu, mam dylemat.
Ciężkie pytanie, no.
O Jezu.
Faceci.
No, zaznaczyłbym mężczyzn, tak, chociaż ja nie imprezuję.
Chyba faceci więcej imprezują.
Mm, zależy od przypadku.
Nie da się tak, to, to nieludzkie jest, nieludzkie pytanie.
Mi się, te, mi się też wydaje, że to może zależeć od statusu związku.
Jak mieszkałem na studiach, prawda, no to zdarzało mi się wychodzić na imprezy.
Ja jak patrzę na przekrój na swoich znajomych, którzy wybierają się na wszelkiego typu imprezy, to jednak jest więcej panów.
Ja nie podniosłam, bo ja się waham, ja nie wiem.
Moi koledzy zdecydowanie o wiele więcej imprezują niż y, moje koleżanki.
Chłopaki zawsze wiadomo.
Ja nie jestem w stanie udzielić odpowiedzi e, konkretnej, więc słuchajcie, no, jak chcesz balować, to nieważne, czy jesteś facetem, czy kobietą.
No. Jesteśmy zgodni. Baluj.
Baluj! Hulaj dusza, piekła nie ma, jesteśmy młodzi, trzeba się bawić.
Tak.
Yy, No to ja bym zaznaczył, że kobiety są bardziej fit.
Ja również.
Czemu ja się, serio?
Jeżeli analizując stereotypy, jeżeli patrzysz na te wszystkie reklamy na przykład produktów, które są fit, to zwykle one są dla kobiet i, i reklamowane poprzez wizerunki kobiet i skierowane dla kobiet.
To kobiety. Dla kobiet, te wszystkie odchudzające rzeczy. Mhm. Tak.
Też nie jestem w stanie odpowiedzieć.
To też jest ciężkie pytanie.
Nie, absolutnie. Dla mnie
Kto jest bardziej fit? Poczekaj, teraz patrzę. No nie, no może inaczej.
Kto jest bardziej fit? Y, Myślę, ja bym dał kobiety, ponieważ one bardziej zwracają uwagę na to, czym się żywią, a faceci mają i tak zajebisty metabolizm, więc mogą wpieprzać co chcą.
Nie, my, ja, a ja nie.
To też ma zachęcić y, facetów do tego, nawet i kobiety, i facetów, bo jak widzą jakąś ładnie wysportowaną laskę, no to i tak kupią, bo, bo jakby był facet, to pewnie, wiesz, tylko kobiety kupiły.
No tak.
Dokładnie, nie no, ja, ja nie mam samozaparcia, ja lubię faszerować się e, junk food i, i takimi.
Więc kobiety tutaj bardziej się pilnują.
A ja właśnie bardziej mi się skłaniała ku mężczyznom, bo wydaje mi się, że jak już kobieta zaczyna być fit, to bardzo często się kończy tak, że kobieta jest pseudo-fit.
No to kobiety. Kobiety są bardziej fit, najlepsze vlogerki, blogerki.
Kierując się stereotypami, to kobiety.
Ale
Ja bym na przykład wolał widzieć więcej ładnych kobiet na siłowni niż spoconych koksów.
Dziękujemy serdecznie za oglądanie dzisiejszego odcinka.
Po więcej moich filmików zapraszam Was y, do opisu na dole, żeby zobaczyć jeszcze więcej tego, tego i tego.
Dziękujemy.